Muszę to nagrać przed przywitaniem i przed wszystkim, co potem się będzie działo. Nagrałam najpierw na fotelu wszystko, co mówiłam i wszystko było takie wspaniałe, a później zabrałam się za robienie tych roślin. I to, jak w jakim strasznym są stanie, mnie przeraziło. <laughs> Więc naprawdę nie jestem dobrą mamą dla moich roślin. Naprawdę niedobrze się nimi opiekuję. Biję się w pierś, postanawiam od tej wiosny dbać o nie bardziej, ściągać je tam z góry i patrzeć im w ziemię. Nie oceniajcie mnie, albo <laughs> oceniajcie, bo w sumie powinnam się wstydzić. To jest ten moment, w którym zastanawiam się, czy nie przekroczyłam granicy, w której to już jest wstyd udostępniać. To powinno zostawić w zaciszu swojego domu. <laughs> Zastanawia mnie to, a z drugiej strony przecież wszyscy chcą, żeby youtuberzy byli autentyczni. Także zapraszam, zapraszam na tą spleśniałą glebę, <laughs> na te nieistniejące rośliny, na te zeschłe badyle. <laughs> Świat mnie oszukał, okej? Świat mnie oszukał i to strasznie, ponieważ te rośliny na górze wyglądały wspaniale. Te rośliny wyglądały jak okazy zdrowia. Ja się czułam wspaniałym opiekunem roślin. Czuję się przez nie oszukana, więc to one nie są dobrymi tymi <laughs> podopiecznymi, a ja byłam dobrą opiekunką, bo one mnie oszukiwały. <laughs> Zapraszam na ten straszny film, ale przy okazji notujcie albo idźcie w opis, bo tam jest dobro, bo tam polecam dobre polskie marki. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł polecać polskie marki przeze mnie <laughs> teraz. Dobrze, że to nie jest film sponsorowany, bo by nie został przyjęty prawdopodobnie. No ale cóż, takie jest życie. <laughs> Zapraszam na ten szalony film. No dzień dobry, idzie wiosna, po prostu od tygodnia jest piękne słońce, także nadejście ciepłych dni jest nieuniknione i bardzo się z tego powodu cieszę. I tak sobie pomyślałam, że dzisiaj się zmotywuję do tego, żeby przejrzeć swoje rośliny, bo jak idzie wiosna, to wiadomo, idzie również przesadzanie, rozmnażanie roślin i tak dalej. I postanowiłam, że dzisiaj jeszcze na spokojnie sobie przejrzę rośliny pod kątem jakości ziemi, pod kątem miejsca w doniczce, no i również pod kątem uśmiercenia roślin, ponieważ w tym roku będę musiała wyrzucić kilka roślin, co jest dla mnie jakimś takim emocjonalnym krokiem nie do przejścia, bo tak naprawdę nigdy w życiu nie wyrzuciłam rośliny, zawsze jakoś próbowałam ją uratować, no ale Tym razem mi się nie udało, niektóre uschły, niektóre umarły po prostu śmiercią naturalną przez moje zbyt duże zaangażowanie w nie. Także dzisiaj właśnie to wszystko sprawdzę i pooglądam. I też dzisiaj chciałabym Wam polecić kilka polskich marek zajmujących się właśnie produktami do roślin, bo też o to często pytacie i pomyślałam, że tak jak w lookbooku, w którym pokazywałam Wam rzeczy, o które najczęściej pytacie, tak samo ten film będzie takim kompendium odpowiedzi na Wasze pytania o rzeczy, które mam w domu do roślin właśnie. Wiem, że Wy się mocno znacie na roślinach i jeżeli widzicie w tych przebitkach, które tutaj będą lub po prostu w trakcie filmu, w trakcie mojego gadania jakąkolwiek oznakę, że możecie mi pomóc, dać jakąś wskazówkę lub coś takiego, to koniecznie piszcie w komentarzach. Jeżeli widzicie jakiegoś grzyba, jeżeli widzicie, że coś mogę zrobić inaczej, jeżeli widzicie, że coś muszę przesadzić, czego ja sama nie zauważyłam, to koniecznie piszcie, bo właśnie specjalnie nagrywam ten film wcześniej, żeby dzisiaj sobie tak na kartce rozpisać wszystko, żeby się też dowiedzieć, którym roślinom było ze mną dobrze, którym było ze mną tragicznie. Zapewne będę musiała coś dokupić i tak dalej, więc dzisiaj jest tylko etap przejściowy, etap początkowy właściwie, czyli moment, w którym wszystko przeglądam, a dopiero poważne kroki będę podejmować za około pewnie 2-3 tygodnie na początku kwietnia. Także zapraszam na odcinek. Także ja teraz sobie będę gadać, a Wy będziecie widzieć przebitki, które nagram zaraz, bo zaraz będę się zajmować właśnie tymi roślinami. Natomiast, tak jak powiedziałam, w filmie będą się pojawiać polskie marki, ale pod koniec powiem Wam również o kilku zagranicznych produktach ze względu na to, że one robią takie szaleństwo w moim mieszkaniu i właśnie też często o nie pytacie. Pierwsze, co chcę Wam polecić, to przede wszystkim Bolesławiec. Ja po prostu uwielbiam, uwielbiam wszystko, co z Bolesławcem. I na tej naszej ścianie mam Bolesławców dużo. Mam takie dwie bardzo duże osłonki. I ja bardzo lubię Bolesławiec właśnie za to, że on jest taki szalony, ale przez ten granat jest taki stonowany, więc właśnie ta nasza ściana wygląda tak trochę takie szaleństwo się na niej dzieje, ale właściwie jest tak bardzo, bardzo spokojnie. No i właśnie te dwie wielkie osłonki, one są fajne, ale jest taki hit, że po prostu z jednej ulotniła mi się roślina. Nie mam pojęcia, gdzie jest, ona nigdzie nie spadła, nigdzie jej nie było, ja nie mam pojęcia, natomiast druga trzyma się świetnie. Także będę musiała w tym roku kupić sobie jakąś drugą roślinę właśnie do tej drugiej doniczki. Natomiast dwie kolejne osłonki to są Właściwie doniczki, bo one mają dziurkę na dole i mają podstawkę. I w jednej mam Woody, a Woody to jest najbardziej satysfakcjonująca roślina chyba w całym moim zbiorze, ze względu na to, że ona bardzo szybko rośnie. Jest taka bardzo pocieszna, że od razu widać efekty. Praktycznie codziennie pojawiają się jakieś nowe listki, bardzo szybko staje się długa i moja była taka, że sięgała już mocno, mocno do kanapy. I w pewnym momencie po prostu bardzo drastycznie ją ścięłam, oddałam tę dłuższą część mojej siostrze. No i teraz sobie powolutku czekam, aż na nowo mi tutaj nabierze kształtów i rozmiarów, ale tak jak mówię, ona jest tak satysfakcjonująca, że rzeczywiście bardzo szybko te efekty się pojawiają. Druga roślina, wydawało mi się, że ona będzie fantastyczna i będzie szybko rosła i będzie łatwa, ale okazało się, że łatwą nie jest. No i ja ją oczywiście uśmierciłam, będę musiała się jej pozbyć. I ostatnie trzy doniczki z Bolesławca, one są takie maluteńkie. W jednej jest fikus, w drugiej jest różowa roślina, nie pamiętam nazwy. Ja ogólnie nie za bardzo chciałabym się tutaj dzielić nazwami, bo jestem w to słaba, zawsze coś przekręcam. Natomiast ona jest doskonała. Jest różowa, więc różowe rośliny zawsze robią dobre wrażenie. Ona też potrzebuje bardzo mało miejsca w doniczce, a bardzo mocno się rozrasta, co jest niesamowite. Natomiast one były kupione jako zestaw i miały jedną podstawkę. Mi natomiast ta podstawka trochę wadziła ze względu na to, że chciałam te doniczki położyć osobno i teraz w tym roku już sobie zapisuję na kartce, że muszę dokupić podstawki, żeby ta woda mi się nie wylewała, bo tak, teraz mi się <laughs> wylewała i to nie było zbyt sprytne z mojej strony. Mam w planach zrobić to budżetowo. Chcę kupić takie gliniane podstawki i po prostu dobrać odpowiedni granatowy kolor, żeby po prostu te podstawki były jakby do kompletu, ale nie kosztowały majątku. No i tak właśnie się prezentuje moja zastawa bolesławcowa. Myślę, że bardzo spoko, bardzo ją lubię, bardzo się też cieszę z tego, ile ich jest, bo nie jest ich aż tak jakoś bardzo dużo, a jednak widać je i są takim mocnym akcentem w tym naszym roślinnym szaleństwie. Widzę bardzo duży problem. Pierwszy raz chyba zdjęłam te rośliny z góry i na przykład Woody, jak myślałam, że super rośnie, to on ma bardzo, bardzo złą ziemię. Fuj. Więc to jest szybko do zmiany. Też dajcie znać, bo wydaje mi się, że to są jakieś już grzyby takie ohydne. Więc to jest jeszcze bardziej kocham tę roślinę, skoro ona tak dobrze rośnie w tym. Dodatkowo to niby rośnie, ale dopiero odtąd, więc nie wiem, może to po prostu wsadzić do wody, może to jakoś odżyje. Dajcie znać, właśnie to jest ten moment, kiedy nie wiem, co zrobić. No tak wygląda ziemia. Natomiast ta roślina, ona jest super.
I ona jest w takiej bardzo malutkiej doniczce i ja ją po prostu przesadzę tu, bo ona będzie pusta, a ona jest teraz, ona jest po prostu nieco większa. Tu też mam problem, bo ta roślina super żyła do momentu, aż wyjechaliśmy na 3 tygodnie z domu i moja mama podlewała rośliny i wydaje mi się, że albo ta roślina potrzebowała więcej, albo bardzo za nami tęskniła. Więcej wody w sensie, ale myślę, że bardzo za nami tęskniła, bo moja mama dobrze <laughs> podlewa rośliny. W każdym razie został tylko taki jeden pałąk, a tego było mnóstwo. Na przykład ten jest totalnie oskubany, a inne w ogóle się wykruszyły. Także myślę, że tą roślinę po prostu też odetnę i wsadzę do wody. Może się uda. Tę roślinę muszę troszeczkę oczyścić z kurzu, ale ona ma również takie plamki. Ona miała te plamki od razu, kiedy ją tylko kupowaliśmy i zastanawiam się, czy to jest jakiś problem, czy nie. Dajcie znać. Ona jest wszystko spoko, sprawdziłam ją też patyczkiem, czy tam nie jest jakoś za mokro i jest ok. No i to jest właśnie ta roślina, której nie ma. Ale ja też o nią nie dbałam, więc tutaj będę miała pustą doniczkę i mam tutaj właśnie zapisane mniej więcej, jaki mam plan na te rośliny. Teraz jeszcze no tutaj będę musiała zmienić ziemię, ale tutaj chciałabym też teraz umyć sobie trochę te podstawki, skoro już to robię. Także Bolesławiec prezentuje się tak. Moje poczynania z roślinami nie są za dobre, ale osłonki i doniczki są <laughs> wspaniałe. Także nadal bardzo je polecam, choć jestem trochę w szoku, jak te rośliny wyglądają. Następnie jest Forest i to są osłonki, które były jedną z pierwszych rzeczy, którą mieliśmy w domu i ja się tak nimi jarałam od lat i tak się cieszyłam, że w końcu możemy sobie je posiadać w naszym domu. Ja mam prawdopodobnie wszystkie kształty, wszystkie rozmiary i wszystkie wzory, które na tamten moment były. Nie wiem, jak jest teraz. Wiem, że Forest ma bardzo dużo takich zwierzaczkowych kształtów. Mi się natomiast te wzory nie podobały i właśnie najbardziej lubię te minimalistyczne, bo te minimalistyczne są, no, moim zdaniem idealne, pasują do każdego wnętrza. U nas są rozmieszczone w każdej części naszego domu, gdzie tylko spojrzeć, to widać właśnie te nasze małe foresty. Są kropki, są kratki, są igiełki i są szlaczki. Mamy je w kuchni, mamy je w pokoju, na parapecie, na ścianie, w sypialni i wszędzie, wszędzie, gdzie się spojrzy, właśnie one są. Ja je bardzo lubię, bo one są takie proste, co bardzo lubię, że się nie zwężają ku dołowi, nie mają jakichś dziwnych brył Tylko właśnie są totalnie proste, mają totalnie minimalistyczne wzory, więc tak jak wspominałam, pasują wszędzie. I też bardzo przemyślane są rozmiary. Ja rozmiary mam wszystkie i wszystkie są naprawdę odpowiednie, pasują do bardzo dużej ilości roślin. Co jest fajne, to to, że Dagmara, która jest twórczynią Foresta, prowadzi fantastycznie swojego Instagrama firmowego i tam na Instastory w zapisanych, ale również pojawiających się regularnie Instastory dodaje, jak pielęgnować rośliny, jak o nie dbać, jakie rośliny wybierać i tak dalej, i tak dalej. I co fajne, to Forest również sprzedaje rośliny i ma wyselekcjonowane piękne, takie niespotykane rośliny właśnie i można je kupować stacjonarnie w Warszawie, ale również można je zamawiać przez internet. Ja się zastanawiam właśnie, czy w tym roku będę potrzebowała jakiejś takiej większej roślinki, bo jeżeli tak, to myślę, że właśnie wypróbuję Foresta również z tej innej strony niż tylko osłonki. No i widzę, że z tymi roślinami nic się nie dzieje, no bo ja też je widziałam po prostu cały czas. Tutaj zamiokulkas super rośnie. On teraz tak, no wiecie, <laughs> dziwnie tutaj jest, bo nie jest związany, a jak jest, on tam jest na ścianie, to on się trzyma w ryzach, no ale tutaj super rosną mu pędy, więc fajnie wygląda. Ta palma też jest ekstra. Ktoś mi fajnie polecił, żeby podlewać ją bardzo obficie raz w tygodniu albo raz na 2 tygodnie i super odżyła, świetnie się trzyma. Tutaj jest monstera i ta monstera, ona niby jest teraz licha, ona jest też na takim, na takiej podstawce, jak to się nazywa? Na drabince. I ona niby jest słaba, ale ogólnie ona właśnie na zimę mi tak usycha, a potem super bardzo dużo puszcza nowych liści. Także o to się nie martwię. I tutaj takie dwie roślinki też w porządku. I się to wszystko prezentuje. No i jedyna roślina, która jest straszna, ale ona była straszna od początku, no to jest ta. Ona niby wypuszcza nowe pąki, ale jest ohydna ziemia, muszę ją zmienić i chyba po prostu dam ją w mniejszą doniczkę. Zobaczę, ale no na ten moment jest do wyrzucenia. Ja ją już chciałam wyrzucić 2 lata temu, ale właśnie na Instagramie I na YouTubie ludzie mi pisali, że nie, że tę roślinę trzeba po prostu traktować, jakby była sztuczna, więc tak się staram. No i tutaj właśnie widzę, że nowe puszczają pąki, więc... Pąki? No, nowe łodyżki, więc może będzie okej. Zmachałam się, bo chciałam to wszystko przynieść, żeby tutaj zobaczyć i ogarnąć. Ale no, dajcie znać, czy zmieniać doniczkę, czy zostawić w tym. No bo taki jeden badyl średnio wygląda, ale może okej, czy będą z tego w ogóle jeszcze ludzie, czy to jest na straty do wywalenia? No bo ładne to to nie jest. No ale żal wyrzucać, jak jeszcze żyje. Następnie jest Basic Craft. Kiedy po prostu już betonowe doniczki odchodzą do lamusa, to wchodzą oni i robią taką fantastyczną robotę. To są niby takie zwykłe betonowe doniczki, ale robotę robią te linearne rysunki. One przedstawiają m.in. Fridę i Dawida. Ja właśnie takie dwie doniczki mam. One mogą być osłonkami, ale oczywiście mogą być również doniczkami i ja w taki sposób je będę wykorzystywać. One na razie są puste. Zimą miałam w jednej gwiazdę betlejemską i wyglądało to zarąbiście. Natomiast chciałabym wykorzystywać je przez cały rok, bo są tak piękne, więc mam nadzieję, że w tym roku znajdzie się jakaś roślina, którą będę mogła w nie włożyć, no bo nie chciałabym wyjmować ich tylko na święta, także to jest ten moment, w którym będę szukała jakiegoś rozwiązania i oczywiście jest to ręczna robota, wszystko jest ręcznie wykonywane, te rysunki są ręcznie malowane, także ja uwielbiam takie rzeczy, kiedy praktycznie wszystko, co Wam dzisiaj pokażę, a może nawet wszystko, jest robione ręcznie. Tak, wszystko jest ręcznie robione, jeżeli jest z polskiej marki. No i to też jest taka jakość i po prostu czuję, jakby całe nasze mieszkanie było otoczone takimi dziełami sztuki. Lubię tę jakość i bardzo, i bardzo się z tego cieszę. Następnie są kwietniki i to moim zdaniem są najlepsze kwietniki na rynku polskim i są również w najlepszych cenach, co rzadko się zdarza, bo kwietniki kosztują zawsze krocie. Ja mam trzy kwietniki z Ustawne, trzy w różnych, bardzo różnych kształtach. Jeden kwietnik jest do powieszenia, dwa kwietniki są stojące, jeden jest pojedynczy i w różnych kolorach. My akurat mamy czarne, bo takie czarne pręciki idealnie pasują nam do lamp i do krzeseł, więc sprawdzają się u nas świetnie. Mam też problem z Znaczy też mam po prostu jeden problem z tym kwietnikiem na trzy kwiaty, na trzy rośliny, ponieważ na razie mamy tam wsadzone takie gliniane doniczki, które są doniczkami i które mają dziurki. I kiedy ja chcę je podlewać, no to po prostu muszę je wyjmować, a jeżeli ich nie wyjmuję, to woda cieknie, co jest absurdem w ogóle życiowym. Więc zastanawiam się właśnie, czy z ustawne nie kupić sobie takich trzech doniczek czarnych. Ja już jedną mam tą doniczkę w wiszącym kwietniku i właśnie chciałabym zmienić również te trzy, ale Piotrowi te rdzawe się podobają, więc mamy na razie problem. Ja myślę, że tak elegancko by wyglądały czarne. Piotrowi natomiast podoba się ten kolor, więc jeszcze sobie o tym rozmawiamy, jeszcze to przekminiamy. Mam nadzieję, że do wiosny się zdecydujemy, czy sobie kupić właśnie te czarne, czy rozwiązać to jakoś inaczej. No bo niestety, ale te rdzawe nie mogą zostać. W sensie albo kupimy doniczki rdzawe, po prostu inne, albo rozwiążemy to inaczej, bo ja tak nienawidzę tego podlewać, tak nienawidzę tego wyjmować, że często po prostu te rośliny nie są podlewane. I to jest dużym błędem i nieporozumieniem. Ostatnie jest laboratorium czułości. To jest coś takiego niesamowitego, totalny bajer, bo to są wazony wiszące na ścianie. I te wazony można wypełnić bukietami kwiatów, ale ja zazwyczaj wypełniam je roślinami, które ukorzeniam. Natomiast ten drugi kwietnik zazwyczaj wypełniam jakimś kwiatkiem. Jak mam jakiś bukiet i potem ten bukiet już jest ostatniej świeżości, to jakieś ostatnie piękne kwiatki jeszcze z niego wycinam i wsadzam właśnie tam i to świetnie wygląda. Teraz akurat jest pusty. Tak to wygląda. I też to jest taka opcja drugiego obiegu, bo kwietniki są robione ręcznie, ale to szkło jest znajdywane właśnie na takim pchlim targu albo w jakichś innych miejscach, gdzie takie szkło laboratoryjne się znajduje i które można wykorzystać. I też mają taki sznyt właśnie chemiczny, laboratoryjny, że są różne miarki i te szkło też jest czasami, wiecie, poturbowane przez życie, mocno jakoś tam poharatane, ale moim zdaniem to jest niesamowity charakter i bardzo mi się takie rzeczy podobają. No a jeżeli mam już Waszą uwagę, to też chciałabym Wam polecić moją markę, moją i Piotra, czyli Roślinne Przestrzenie. I to jest taka marka dla miłośników roślin, miłośników naturalnych składników, ekologii, pięknej jakości, sztuki i tak dalej. I w naszym asortymencie mamy na przykład wspaniałe sojowe świece z naturalnymi olejkami eterycznymi. Sami wymyślamy kompozycję tych zapachów, mamy również własnoręcznie tworzone etykiety, niektóre są tworzone przez artystki, niektóre przeze mnie. To są kwiaty Edenu, czyli mój ulubiony zapach.
To jest taki zapach połączenia nowoczesności ze starością. Dla mnie to jest taki zapach mojej działki, ponieważ kiedy sobie o nim myślę, to właśnie zawsze przechodzę przez taki nasz chodniczek, na którym zawsze są wspaniałe, takie właśnie dopiero co budzące się do życia kwiaty, które przepięknie pachną. A na samym końcu tej dróżki jest altanka, w której moja babcia suszy jakieś lawendy albo tymianki, jakieś zioła i właśnie kwiaty. Więc to jest takie połączenie właśnie ziół z takim bardzo fajnym, świeżym zapachem różnych kwiatów. Także bardzo serdecznie Wam polecam. To jest idealny też zapach na wiosnę. Ale poza tym mamy również plakaty. Ja dzisiaj zmieniałam plakaty w naszym mieszkaniu. Wybieraliśmy z Piotrem plakaty w pracowni rano i właśnie chcieliśmy zmienić naszą kolekcję zimową na coś bardziej wiosennego. Tak trochę muszę odchylić, bo świeci słońce. No i teraz zdecydowaliśmy się na grecką kolekcję, którą mamy już od kilku lat w naszym sklepie. Świetnie to wygląda. Trochę chcieliśmy właśnie się pozbyć koloru z naszego mieszkania i trochę go wyciszyć, więc tym razem zdecydowaliśmy się na takie plakaty, ale my za każdym razem wybieramy inne. Nasze plakaty charakteryzują się również tym, że po pierwsze tworzone są przez artystki polskie, a po drugie tym, że każdy plakat ma motyw roślinny. My mówimy artystkom, poprosimy o plakaty z motywem roślinnym, a one już mogą z tym zrobić co chcą i właśnie tutaj na przykład tych roślin jest niewiele, są tylko subtelnie zaznaczone, a grecka kolekcja to są właśnie greckie boginie. Także no, mamy dużo, dużo innych fantastycznych produktów, także gdybyście chcieli odwiedzić, to zapraszam. A jeżeli chodzi o takie rzeczy, które są szalone i piękne, ale nie są z polskich marek, to mam dwie wspaniałe osłonki z H&M Home i ja je uwielbiam. One były takim moim marzeniem, bardzo chciałam je spełnić i kilka lat temu, nie wiem właśnie czy rok temu, czy 2 lata temu, spełniłam to marzenie o posiadaniu pięknej osłonki z Dawidem. Ona jest taka subtelna, ale ją uwielbiam i też wiem, że po prostu połowa youtuberek <laughs> ma na swoich jakichś regałach z książkami lub z kwiatami właśnie tę wspaniałą rzecz. Ten produkt jest naprawdę doskonale wykonany. Wiadomo, że to jest jakaś tam produkcja masowa, ale jeżeli patrzymy na produkt, sam gotowy produkt, to jest wspaniały. I dodatkowo druga osłonka jest z taką twarzą, pół twarzy, tyle że ona stoi u nas w takim bardzo złym miejscu i też roślina, która tam jest, została przeze mnie mocno, bardzo mocno zabita, bo ja miałam w swoim życiu taki etap, że będę to zraszać wszystko, żeby pięknie rosło, a niestety paproci złocistolistnej, chyba tak to się nazywa, nie można zraszać, więc ona wygląda strasznie. Także będę musiała coś pomyśleć o tym. Najgorsze jest to, że dla mnie ta paproć jest jedną z najładniejszych roślin na świecie. Kiedyś się już w niej zakochałam, jedną zabiłam, chyba drugą też i to jest chyba moja trzecia i mam Taką myśl, żeby trzecią czy czwartą kupić ponownie i tym razem o nią dbać na tyle, żeby jej nie zniszczyć. Jeżeli jesteśmy już przy H&M Home, no to mamy również wazon, o który często pytacie, bo często pojawia się w nowych filmach, który jest na moim biurku. I to było kolejne moje marzenie spełnione przez Piotra jakiś czas temu, chyba w styczniu albo w grudniu. I ja mam tą wersję mniejszą, choć teraz uważam, że powinna być ta większa ze względu na to, że na tym stole nie ma za dużo rzeczy i ten wazon troszeczkę ginie. Nie jest takim, wiecie, wielkim wow, tylko tak po prostu jest jakoś tam spójny. Do tego mam również świecznik, w którym są nasze sojowe tea lighty. Często są też pytania o to, co mamy na ścianie, o te półki na rośliny. To są półki z Allegro i z Jyska. Te dwie długie są z Allegro i ja ich nie polecam, bo one są naprawdę bardzo, bardzo słabej jakości. Bardzo się wybrzuszają, są źle wykonane. Przez to nasze rośliny tak średnio tam wyglądają. Trochę są pod ukosem i tak dalej, więc nie polecam ich. Natomiast te mniejsze kwadratowe półeczki z Jyska są świetne. Były w bardzo dobrej cenie i naprawdę bardzo dobrze są wykonane, więc gdybyście chcieli takie posiadać, to polecam. Nie miałam serca wstawić tego zakończenia, które miałam, bo <laughs> także zaczynając od nowa, chciałabym Wam podziękować za ten film. Mam nadzieję, że się trochę naśmialiście ze mnie, ale może ten film spowoduje, że sobie przypomnicie o swoich roślinach. Może pomyślicie, kurczę, może one tylko dobrze wyglądają, a wcale dobre nie są. <laughs> Także no, ja sobie tutaj będę wycierać piękne, umyte donice. Tam będą się suszyć rośliny. Od dzisiaj będę dobrą opiekunką. Dzięki temu filmowi też pewnie się wiele rzeczy dowiem, także komentujcie, piszcie, co powinnam zrobić z poszczególnymi rzeczami, bo tylko paprotkę wyrzuciłam, reszta jest. I po prostu po waszych wiadomościach ja jutro albo w poniedziałek pojadę po ziemię, pojadę po wszystkie produkty, które będą mi potrzebne, które mi polecicie i moje rośliny będą piękne. Także ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już we wtorek. We wtorek będzie super film, bo nagrywam z Piotrem. Miałam w planach ten film od kilku lat, więc jestem bardzo podekscytowana. To będzie taki foodbook, ale trochę inny. Pomijając to, jak ten film wyszedł, to bardzo zapraszam Was do opisu, bo te marki są naprawdę fajne. Gdybyście szukali jakiegoś fajnego rozwiązania do roślin, to myślę, że u nich to znajdziecie. Ja tymczasem muszę chwilę odpocząć i zaraz wracam do tych moich roślin. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, pa!